trzydziestego czerwca tego roku Łódzki Urząd Wojewódzki <clears throat> Wydział Infrastruktury wydał pozwolenie na budowę obwodnicy Wielunia. Jest to oczywiście jeszcze decyzja nieprawomocna, no ale od uprawomocnienia to jest ważne trzy lata. Tak w tej, tej chwili stanowi prawo budowlane. Faktycznie jest to no, złożona decyzja, ponieważ jest to zadanie wielobranżowe, jest to zadanie, na które wydaje się pozwolenie na budowę także na tą część, powiedzmy sobie, poza pasem drogi krajowej numer osiem, czyli na te wszystkie drogi zbiorcze, więc tutaj i starostwo też wcześniej taką decyzję udzieliło. Oczywiście potwierdzam to, że to nie jest do końca dobra informacja, ponieważ w czwartek pierwszego, czwartek pierwszego lipca byłem na naradzie w mojej jednostce w oddziale łódzkim Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i słowami dyrektora oddziału dowiedziałem się, że faktycznie minister infrastruktury, pan Cezary Grabarczyk, określił termin rozpoczęcia budowy obwodnicy po dwa tysiące dwunastym roku. To tyle, co ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o tą informację z ostatniej mojej narady. Tak samo to dotyczy obwodnicy Bełchatowa.